Cześć, tu Emil Dąbrowski, witam w nowym odcinku Wiadomości Szczecin. Zapraszam na najnowsze i najciekawsze newsy z miasta. Na początek zabieram Was nad jezioro Dąbie, gdzie powstaje najnowocześniejsze kąpielisko w Szczecinie. Remont trwa i widać kolejne efekty, zresztą sami zobaczcie. Przy wejściu powstaje nowy budynek kas, a dalej budynek administracyjny. Wzdłuż plaży budowany jest ozdobny mur oraz chodnik. Po zakończeniu prac na kąpielisku będą place zabaw, piramida linowa, siłownia pod chmurką, nowe ławki oraz parking dla rowerów. Kolejne raporty z przebudowy kąpieliska Dąbie sprawdzajcie na wiadomości Szczecin EU. Teraz kilka słów o inwestycji, która jest dopiero przed nami. To montaż hamaków i leżaków w miejscach w Szczecinie, w których lubicie wypoczywać. W pierwszej kolejności w Parku Żeromskiego, w Parku Kasprowicza, na Arkonce i na Polanach w Lesie Arkońskim. Tam znajdą się hamaki ze stalową konstrukcją, w których siedzisko będzie zrobione z drewna świerkowego. W dalszej kolejności na Arkonce pojawią się betonowe leżaki ze świerkowymi deskami, a w ostatnim etapie leżaki obrotowe staną w Parku Kasprowicza. Miejskie miejsca do odpoczynku to zwycięski projekt ze szczecińskiego budżetu obywatelskiego. Teraz urząd analizuje oferty, które wpłynęły w przetargu. Śledźcie finał tej sprawy na wiadomości Szczecin EU w zakładce Mieszkańcy. Aha, skoro jesteśmy w Lesie Arkońskim, to zostańmy jeszcze w okolicy, na Syrenich Stawach. To właśnie one oraz Park Majowe będą miejscami akcji Jedno dziecko, jedno drzewo. Zakłada ona uczczenie narodzin dziecka z 2019 roku posadzeniem drzewa w Szczecinie. Zakończyła się już rekrutacja do tegorocznej edycji. Teraz czas na posadzenie 75 drzew. Jeśli chcecie towarzyszyć rodzinom, które w ten oryginalny sposób chcą uczcić jedno z najważniejszych wydarzeń w ich życiu, to będziecie mieli na to szansę już w październiku. Przenosimy się na ulicę Szczecina i zalecamy kierowcom ostrożność w kilku miejscach. Chodzi o ulicę Jana Kazimierza, Kazimierza Królewicza oraz Łady, gdzie w ramach bieżącego utrzymania dróg wykonywane jest frezowanie nawierzchni i układanie nowej. Ulice są przejezdne, ale trzeba się liczyć z utrudnieniami związanymi z odkrytymi urządzeniami podziemnymi oraz wprowadzonym ruchem wahadłowym. To, jak szybko inwestycja się zakończy, w dużej mierze zależy od pogody. Plan jest taki, aby ulice były gotowe już w połowie października. Czyli mniej więcej wtedy, kiedy czeka nas Festiwal Młodych Talentów. Właśnie poznaliśmy gwiazdy koncertu głównego, bo jak pewnie wiecie, festiwal to nie tylko poszukiwanie przyszłych gwiazd estrady, ale też świetny koncert. W ostatnich latach głównie artystek doskonale wszystkim znanych. Tym razem będzie to Katarzyna Nosowska oraz Natalia Nykiel. Wystąpią 10 października w Netto Arenie i zaprezentują utwory ze swoich najnowszych produkcji Nosowska na tłusto i Basta oraz Origo. Wejściówki są do kupienia na stronie Bilety FM, a wszystkie szczegóły dotyczące samego festiwalu znajdziecie na stronie festiwalmłodychtalentów.pl.
Stworzenie własnej gry komputerowej to dla wielu brzmi jak marzenie, a teraz będzie szansa na jego spełnienie. W ramach akcji Koduj z Gigantami szczecińska młodzież oprócz tworzenia własnej gry zajmie się też wykonaniem swojej aplikacji oraz przede wszystkim pozna podstawy jednego z języków programowania. Chodzi o to, aby zainteresować uczniów nowoczesnymi rozwiązaniami technologicznymi. Warsztaty odbędą się w weekend 12 i 13 września w Alei Piastów 1. Udział mogą wziąć uczniowie od 7 do 19 roku życia. Sprawdź, jak się zapisać na stronie kodujzgigantami.pl. A na naszej stronie śledź zawsze aktualne newsy z miasta. Szukaj ich także w aplikacji, na ekranach w mieście czy Facebooku. My widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!